Astma u dzieci jest bardzo często występującym schorzeniem. Jest to tak naprawdę najczęstsza przewlekła choroba u najmłodszych. Obecnie szacuje się, że astma u dzieci dotyka od pięciu procent do piętnastu procent najmłodszej populacji, a zapadalność na nią stale rośnie. Astma jest chorobą charakteryzującą się stanem zapalnym dróg oddechowych. Prowadzi ona zatem do trudności w oddychaniu, które objawiają się przez kaszel, duszności i świszczący oddech podczas próby wdechu i wydechu. Ten stan jest często powiązany z alergiami. Dlatego też jest to jeden z powodów, dla którego coraz więcej dzieci na niego zapada. Dziecko z astmą często ma alergię na pyłki lub roztocza. W dzisiejszym artykule wyjaśnimy najczęstsze przyczyny astmy dziecięcej wraz z jej objawami. Powiemy także, jak lekarze ją diagnozują, ponieważ bardzo ważne jest odróżnienie astmy od innych chorób w celu przepisania odpowiedniego leczenia. Czym jest astma u dzieci? Astma dziecięca, jak wspomnieliśmy powyżej, polega na zapaleniu dróg oddechowych u dziecka. W ten sposób powietrze napotyka większy opór podczas wchodzenia i wychodzenia z płuc. Ten stan zwykle pojawia się w formie kryzysu. Większość dzieci z astmą ma pierwszy atak przed czwartym rokiem życia. To, co się wtedy dzieje, polega na tym, że chociaż zapalenie dróg oddechowych pozostaje, pogarsza się podczas kryzysów. Następnie nasilają się również objawy. Objawy. Stan ten zwykle objawia się w formie utrudnionego oddechu i przekrwienia klatki piersiowej. Dzieci z astmą często mają ataki kaszlu. Pogarszają się one w przypadku infekcji, przeziębienia lub stresu u dziecka. Może również pojawić się świszczący oddech. Gdy dziecko będzie próbowało oddychać, zwykle brzmi on jak gwizdek. Pamiętaj jednak, że każdy jest inny, więc objawy różnią się u poszczególnych dzieci. Ogólnie rzecz biorąc, istnieją dwa główne sezony astmy dziecięcej ze względu na jej związek z alergiami. Najbardziej zagrożonym czasem dla tych dzieci jest początek jesieni i rok szkolny. Wynika to ze zmian temperatury. Wiosną także występuje więcej ataków astmy u dzieci. Ma to związek ze wzrostem pyłków w środowisku, jednego z najczęstszych alergenów, który wpływa na ludzi. Powikłania. Chociaż większość dzieci cierpi tylko na wyżej wymienione objawy, niektóre z nich mogą doświadczać powikłań. Często astma dziecięca prowadzi do problemów ze snem. Wynika to z utrudnionego oddychania. Astma dziecięca, infekcje dróg oddechowych mogą się również dłużej leczyć. Ponadto dzieci z astmą są zwykle bardziej zmęczone i mają problemy z prostymi czynnościami, takimi jak zabawa i bieganie. Diagnoza astmy wieku dziecięcego. Astma u dzieci jest trudna do zdiagnozowania, szczególnie u pacjentów poniżej pięciu roku życia. Jest to spowodowane tym, że istnieją inne stany z podobnymi objawami lub podobne do astmy, takie jak nieżyt nosa, zapalenie oskrzelików lub zapalenie zatok. Niektóre testy mogą pomóc lekarzowi w diagnozie. Spirometria pozwala na przykład ocenić czynność płuc. Jeśli to badanie nie przyniesie rozstrzygnięcia, można zastosować test na wydychany tlenek azotu. Podsumowanie: astma u dzieci jest dość powszechną chorobą, z wieloma przyczynami i czynnikami. Genetyka również odgrywa ważną rolę, ale może to być także stres, przeziębienie, alergie i tym podobne. Chorobę trudno jest zdiagnozować, ponieważ jej objawy są podobne do objawów innych schorzeń. Dlatego też ważne jest, aby szczegółowo opisać symptomy lekarzowi, aby mógł on przeprowadzić niezbędne testy. Następnie możesz uzyskać odpowiednie leczenie dla swojego dziecka i powstrzymać jego stan przed pogorszeniem.